Gadałyśmy o tym, że, że czasami sobie po prostu warto zrobić dzień zmiętej, nie?
Mhm.
Czyli po prostu wszystko. No, wszystko jest, czyli wiesz, ja sama nie jestem pewna, że to jest dobry pomysł, ale wydaje mi się, że, że to jest też taka zgoda na to, że można sobie w ogóle zaplanować swój upadek, wiesz, nie?
Mhm.
Nie po prostu zdumieć się, o Boże, jak ja mogłam, co to się stało, nie? Boże, siódmy odcinek? Jak ja siedem odcinków, przecież ja miałam. Ale jakby to było zaplanować sobie dzień zmiętej, nie? I po prostu sobie, wiesz, um, kupić te <laughs> chipsy, te lody, tą butelkę wina i wziąć sobie tego Netflixa. Znaczy, chodzi mi o to, że w tym gospodarowaniu własną energią um, też chyba myślę też coś takiego, że im lepiej gospodaruję, im jestem dla siebie i na siebie czulsza na co dzień, tym, tym tych takich już naprawdę niezdrowych dla siebie rzeczy będę robić mniej.
Mhm.